Cześć, z tej strony Team Football K A. Dzisiaj znów FIFA i otworzymy sobie takie o trzy paczki. Zaczynamy od pierwszej. Hiszpania, L O, Barcelona chyba Balde osiem jeden. Tak. Okej. Okay. Zachowamy sobie. I teraz znów złota paczka. Australia, prawy obrońca, Angel City F C, nie mam pojęcia. O, to tego nie potrzebujemy. I ostatnia paczka. To najlepsza. I Dawid. Na siedem meczów, ale ja nie lubię. Nie, no nie chcę. No nie weźmiemy go. No i mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!